Przerejestrowanie, ubezpieczenie tam już wliczałam chyba na 2 lata, więc wyszło 60 tysięcy.
Całość?
Całość. Z talerzykami, z poduszkami, ze wszystkim.
Samochód? A, już nawet z wyposażeniem.
Mhm.
No to słuchajcie, to jest mega fajna <clears throat> informacja dla tych wszystkich, którzy myślą, że karawaning jak próg wejścia, to wiecie, 400-300 tysięcy, bo wszyscy widzą nowe, ceny nowych jakby kamperów.
Nie.
A ja zawsze powtarzam, że no nie trzeba tyle wydawać.
Myślę, że dałoby się to też zrobić taniej, tylko gdy my podjęliśmy decyzję, że no zwalniamy się z etatów i wyjeżdżamy na dłużej, to, bo nie mieliśmy możliwości pracy zdalnej w tamtych pracach, nie?
Myślę, że nawet ciężko być stolarzem zdalnie, prawda?
No trochę tak, faktycznie. Może być pewnego rodzaju wyzwanie.
Ja pracowałam w laboratorium mikrobiologicznym, więc też ciężko.
Może być ciężko.
<laughs>
Próbki wysyłać na odległość, no tak chyba nie.
Więc gdy podjęliśmy tą decyzję, że w zasadzie ten van będzie naszym już takim domem na jakiś czas, a nie tylko na weekendy czy na jakiś tam miesiąc na wakacje, no to też już zaczęły się pojawiać pytania, nie wiem, nawet izolacja, czy droższa, czy tańsza, nie? I wszystkie sprzęty, czy droższe, czy tańsze.
Cała rozmowa jest już dostępna na kanale Kilometry Wolności. Zapraszam serdecznie, Bartłomiej Ryś.